Dobra, mamy te zdjęcia. Co tam jest? No tak. O. <laughs> No w dół. Więcej. No, takie szlaczki fajne. <laughs> No rób. Szlaczek fajny. No. Dalej. Robisz czy nie? No. Dół, dobra, już. Szajta się. Coś ty, Ernest, odwalił. Tutaj, cholero, jedna ty, podła. Ernest, Ernest, ty. Ty. Dobra, dobra, teraz tu jeszcze jakieś zdjęcie jest jedno, tylko dwa, więcej nie ma. Nie pamiętam, gdzie jeszcze były te zdjęcia. <laughs> O, są znowu. Mhm. To z ręcznikiem ona jest, to co? Aha, dobra. <laughs> Dyro, kurwa, ja robię zadanie. Dyro. Jesteś dyro. Aha. Dobra, puszczaj mnie, spadaj stąd. Muszę schować się. O Jezu, zadanie. Zaraz zrobię to zadanie. Muszę schować się, bo ten kurwa goni mnie. Pierdziel się. Robię zadanie. O. Wara ty ode mnie. Perfekto, z refekto. Idź w cholerę. <laughs> Zamasować zdjęcia nie da. No to kurwa świnia. Wejdziesz też, kurwa. Jak on tu włazi? Jakim cudem? Wal się z twoim zadaniem. Nie chcę twojej gównianej misji. Spadam stąd. Jezu. Misji na <laughs> gonienie się. Mhm. No. Mhm. To. Nie da zrobić misji nawet. Odczep się. Cholery jasnej. Odwal. O, ho, la, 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 la. O, ho, la, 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 la. <laughs> Co ty zrobiłeś, kurwa? Nie wiem. <laughs> Miałeś tylko zdjęcie zamalować. Dobra, kurwa.